To dziś o cynamonie w diecie od kuchni, drodzy Państwo. Marzena Kasprzak, jak zawsze dietetyk, jest Państwa i moim gościem. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Dziś o cynamonie. To jest chyba taka przyprawa, do której przypisuje się bardzo wiele zdrowotnych właściwości i mam takie wrażenie, że w sumie jest dobry na wszystko.
Tak, i tak też jest przedstawiany. I co trochę tak, bo cynamon ma bardzo dużo właściwości takich wpływających i na układ trawienny, i wartości odżywczych, ale no po pierwsze, my bardzo rzadko go spożywamy, a po drugie bardzo często ten cynamon jednak jest wątpliwej jakości.
Ale to jest słusznie?
Pamiętajmy, że tutaj te podstawowe właściwości, wartości są jednak w tych laskach cynamonowych, natomiast tak, znaczy starty to też zależy w jaki sposób my go przechowujemy, bo jeśli kupimy starty cynamon, nie powiem, że to jest najgorsza opcja, bo rzadko kto z nas kupuje taki cynamon w laskach i samodzielnie go w jakiś sposób na przykład mieli, blenduje czy cokolwiek z nim robi, bo jest to pracochłonne, uciążliwe i raczej wybieramy ten taki zmiksowany, zblendowany.
Czyli nie starty. Mhm.
Natomiast zwróćmy uwagę na to, w jaki sposób my go przechowujemy. Jeśli przechowujemy go w jakimś zamkniętym opakowaniu, na przykład w słoiczku, to on nie będzie tracił tak mocno swoich właściwości. Natomiast jeśli mamy opakowanie, które przez cały rok jest otwarte, a o cynamonie przypomina nam się tylko w okresie jesienno-zimowym, to najprawdopodobniej po roku leżenia w szufladzie w otwartym opakowaniu wywietrzało i smak, i zapach, i te wartości odżywcze też nam trochę uleciały, więc tutaj kontekst przechowywania ma też istotne znaczenie.
Fenomenem cynamonu jako przyprawy jest chyba to, że można go stosować zarówno do dań, gdzie mamy na słono, jak i do typowo słodkich rzeczy.
Dokładnie, on się sprawdzi i do owoców, bardzo fajnie, na przykład z jabłkiem, z gruszką, ale też ze śliwką będzie się komponował. On w ciastach bardzo tutaj też fajnie nam się będzie komponował, w koktajlach, tak jak powiedziałeś, w daniach wytrawnych, bo jakieś dipy czy dressingi możemy na podstawie cynamonu i innych ziół przygotowywać, ale też do sosów, do takich dań trochę z sosem pomidorowym, na przykład jeśli już takowy lubimy, jednogarnkowym, on też będzie miał wtedy działanie takie trochę rozgrzewające, więc w kontekście pory jesienno-zimowej na pewno będzie fajnie, jakby nas rozgrzewał, jeśli na przykład będzie to danie obiadowe i wrócimy zmarznięci do domu, to tutaj jak najbardziej ten cynamon, nawet w małej ilości w danej potrawie, nie super wyczuwalny, ale będzie nas rozgrzewał i będzie powodował, że te wartości odżywcze też, które cynamon ze sobą niesie, one będą też wprowadzone.
Ja też powiem, że bardzo lubię cynamon do kawy. To się sprawdza też bardzo dobre połączenie.
Na przykład. Niektórzy mleko z cynamonem na przykład też wypijają, czy kakao z cynamonem, tak trochę bardziej zimowo, więc w różnej, naprawdę różnej formie.
Pomijając płatki z cynamonem na śniadanie.
Dokładnie, tego raczej nie wybieramy.
Natomiast jeśli chodzi o te właściwości, od których zacząłem, czyli na co cynamon pozytywnie wpływa dla naszego zdrowia?
Przede wszystkim cynamon i to akurat udowodnione działanie ma tak zwany aldehyd cynamonowy i on ma udowodnione działanie, bo są już na to badania, które wpływają na to, że działa trochę prewencyjnie w kontekście raka jelita grubego, więc dla tych osób, które albo w rodzinie mają takie przypadki nowotworowe, albo też tak naprawdę w naszym społeczeństwie dla wszystkich nas działa wzmacniająco w kontekście pracy układu trawiennego po prostu, bo my niestety nasza dieta, którą stosujemy na co dzień, nie jest super zdrowa. Bardzo często tych dobrych bakterii w naszych jelitach wcale nie ma super dużo. Unikamy raczej kiszonek, nabiały nie zawsze zjadamy, tych wartości odżywczych w pokarmach, które spożywamy, też nie zawsze jest super duża ilość, więc jak najbardziej dla wszystkich, ale cynamon to też wapń, cynamon to też żelazo, to też magnez w małych co prawda ilościach, ale jednak wprowadzana. Cynamon też pobudza trawienie. On trochę i rozgrzewająco działa na nasz organizm, ale też pobudzająco w kontekście pracy naszego żołądka i naszych jelit, więc dla tych osób, które mają problemy trochę z trawieniem, szczypta cynamonu dodawana do poszczególnych potraw też będzie bardzo fajnie działała. No i on też może działać przeciwbiegunkowo. Jeśli mamy problemy z biegunką, to tutaj jak najbardziej ten cynamon w małych ilościach może tutaj podziałać. No i obniża też poziom cholesterolu, więc bardzo często w polskim społeczeństwie jednak spotyka się osoby z podwyższonym poziomem cholesterolu, z nadciśnieniem i ten cynamon też to ładnie będzie regulował, więc dodawany na przykład co kilka dni do poszczególnych posiłków będzie miał fajne działanie, mimo że te ilości nie będą bardzo, bardzo duże. No i on też redukuje i trochę reguluje poziom naszego cukru, więc jeśli stosujemy taką bardzo nieracjonalną dietę, czyli zjadamy 3 duże posiłki, a potem mamy bardzo duże odstępy czasowe pomiędzy kolejnymi, to tutaj bardzo ładnie też ten cynamon nam będzie regulował ten poziom cukru, co nie znaczy, że nie warto byłoby się zastanowić nad regulacją jednak tych posiłków.
Samego cukru. <laughs>
Dokładnie, nie tylko zastosowaniem cynamonu jako typowo prozdrowotnego, jakby prozdrowotnej przyprawy. On nam pomoże, natomiast on nie uleczy wszystkiego, co robimy źle.
A czy są przeciwwskazania, jeśli chodzi o cynamon i stosowanie cynamonu?
I tak, i nie, bo tutaj zależy bardzo mocno, jakiej ilości cynamonu wprowadzamy. On nie do końca sprawdzi się u osób na przykład z wrzodami żołądka, ale jeśli będą to bardzo małe ilości, albo jeśli dana osoba nie odczuwa dolegliwości po spożywaniu tego cynamonu, to spokojnie może on być wprowadzony, bo tutaj może być tak, że dodajemy pół łyżeczki cynamonu, a może być tak, że 3 łyżeczki cynamonu i tutaj ta ilość też będzie miała znaczenie i nie do końca też dla osób, które mają problemy ze skłonnością do krwotoków, bo te osoby też ze względu na takie działanie rozrzedzające krew, no niestety, ale ten cynamon u tych osób może powodować jeszcze obfitsze krwawienia albo właśnie powodowanie tych krwotoków, jeśli stosowalibyśmy go w jakimś dłuższym okresie czasu, ale znowu w dużych ilościach. Jeśli będą to bardzo małe ilości, szczypta cynamonu dodana na przykład do jakiegoś sosu, to nie będzie to miało takiego znaczenia. Natomiast jeśli będziemy codziennie wybijali Koktajl, to już w ogóle taki trochę koktajl Mołotowa byłby, z cytrusami i z cynamonem i jeszcze z jakimiś innymi przyprawami, to on niestety bardzo mocno będzie pobudzał pracę naszego żołądka, bo będziemy wprowadzać i ten cynamon, i na przykład jeśli chodzi o cytrusy, no to ta kwasowość będzie tutaj miała znaczenie i on niestety nie będzie dobry, mimo że będzie super zdrowy, to niestety nie będzie dobry w kontekście pracy naszych jelit.
Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję.
Marzena Kasprzak, dietetyk, była Państwa i moim gościem.